Są historie, które trzeba opowiedzieć i ludzie, o których nie wolno zapomnieć. Właśnie po to stworzyłem ten kanał. Jeśli podoba Ci się taka podróż przez historię, będzie mi bardzo miło, jeśli polubisz ten film i dołączysz do grona subskrybentów. A dzisiejszą bohaterką jest Helena Wiewiórska.
Wyobraźmy sobie salę sądową na początku dwudziestego wieku. Poważne, męskie twarze, surduty i togi. Aż do momentu, gdy na tej sali staje kobieta, która na zawsze zmieni oblicze polskiej palestry. Właśnie dziś przypada rocznica jej urodzin. Urodzona drugiego września tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku. Helena Wiewiórska marzyła o prawie w czasach, gdy dla kobiet było to marzenie niemal niemożliwe. Polskie uniwersytety nie przyjmowały ich na wydziały prawa. Niezrażona, ukończyła studia w Petersburgu, ale prawdziwa walka miała dopiero nadejść w odrodzonej Polsce. Męski świat adwokatury przez lata stawiał opór. Mimo doskonałego wykształcenia i praktyki, odmawiano jej wpisu na listę adwokatów. Dopiero po latach walki, w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku, historia dokonała przełomu. Helena Wiewiórska została oficjalnie pierwszą kobietą adwokatem w Polsce. Otworzyła drzwi dla tysięcy swoich następczyń. Helena Wiewiórska nie tylko jako pierwsza założyła togę. Swoim życiem udowodniła, że żadna bariera nie oprze się wiedzy, pasji i niezłomnej determinacji. Odeszła w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, kończąc swoją służbę. Jej prawdziwe dziedzictwo widać jednak nie w archiwach, ale na sądowych korytarzach, w każdej kobiecie, która z dumą nosi adwokacką togę.